Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Omawiamy projekt ustawy z druku 432 o szczególnych rozwiązaniach dotyczących wsparcia służb mundurowych nadzorowanych przez ministra spraw wewnętrznych oraz Służby Więziennej. Niewątpliwie projekt ten wychodzi naprzeciw konieczności neutralizacji negatywnych skutków braków kadrowych w służbach mundurowych, mających znaczny wpływ na zdolność tych służb do realizacji ich zadań i tym samym w oczywisty sposób na poczucie bezpieczeństwa Polaków i faktyczny stan bezpieczeństwa państwa. Projekt dotyczy planu wprowadzenia udogodnień dla funkcjonariuszy służb mundurowych, wzmocnienia ochrony prawnej w przypadku uczestniczenia przez nich w postępowaniu karnym oraz zatrzymania w pracy funkcjonariuszy, którzy osiągnęli już wiek emerytalny i posiadają co najmniej 25 lat doświadczenia, poprzez wypłacanie im świadczeń motywacyjnych. Projekt zakłada także wprowadzenie lepszych, bardziej komfortowych warunków pracy, takich jak organizacja posiłków oraz napojów lub, jeśli jest to niemożliwe, wypłacaniu ekwiwalentu pieniężnego jako rodzaju diety żywieniowej oraz finansowego wyrównania za niewykorzystany urlop. Ustawodawca planuje również zwiększenie dopłat dla funkcjonariuszy służb mundurowych wymienionych w projekcie ustawy w ramach rekompensaty za czas służby przekraczający normę. Jak wskazane jest w uzasadnieniu, zaproponowane zmiany mają właśnie zrównoważyć możliwość realizowania zadań mimo braków kadrowych w służbach. Zmiany te należy uznać za korzystne i oczekiwane. Będą miały z pewnością pozytywny wpływ na stan bezpieczeństwa wewnętrznego państwa, co jest wyzwaniem kluczowym. Niestety, pomimo zgłaszania postulatu przez środowisko funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej o objęcie również tej służby omawianą ustawą, nie znalazł on uznania w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Nawet pomimo przywoływanego przez środowisko Służby Celno-Skarbowej pozytywnego zaopiniowania tego postulatu przez ministra finansów nadzorującego tę służbę. Panowie ministrowie jednego rządu, ledwo, ledwo Zjednoczonej Prawicy, nie potrafili dojść w tej sprawie do porozumienia, zupełnie niepotrzebnie dzieląc środowisko mundurowych. Skoro projekt zyskał poklask i aprobatę już na wstępie, to należało objąć nim również zainteresowaną formację. Mam nadzieję, że te poprawki zostaną przegłosowane i tak się stanie. Służba dla coraz mniej, ale jednak ciągle niepodległej Rzeczypospolitej to zaszczyt i wielki honor. Powinna być należycie doceniana, nagradzana, jej warunki powinny odpowiadać współczesnym realiom. Funkcjonariusze wszystkich służb powinni mieć bardzo wysoką motywację. Warto pamiętać, że na tę motywację składa się nie tylko aspekt ekonomiczny, ale również zadania, jakie służbom stawia władza. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, problem, o którym dyskutujemy, a więc niedoborów kadrowych w służbach, w formacjach służących naszemu państwu, takich jak policja czy inne służby państwowe, służby mundurowe, to bardzo poważny problem, który w dużej mierze zaczyna paraliżować ich normalne funkcjonowanie. W swojej kampanii wyborczej, kampanii prezydenckiej jeździłem po Polsce i w wielu miejscach podchodzili do mnie ludzie normalnie ubrani w cywilu, którzy przedstawiali się jako oficerowie, jako funkcjonariusze, mówili, że popierają i mówili, że liczą na to, że wreszcie coś się zacznie zmieniać na lepsze. Obecny rząd niestety te ich nadzieje zawodził. Tym, co od nich słyszałem, i może warto, żeby te słowa dotarły także właśnie do przedstawicieli rządu, jest to, że o ich środowisku pracy nie decydują przede wszystkim pieniądze czy przywileje socjalne, na których skupia się najbardziej PiS, ale sposób traktowania ich w pracy, przewidywana ścieżka kariery, kultura albo często jej brak, brak dobrej kultury organizacyjnej pracującej w całej formacji, sposób rekrutacji. Przedstawiciele związków zawodowych zwracają uwagę, że w tej chwili do największej formacji, a więc do policji, rekrutacja jest ujednolicona, mimo że specyfika pracy w konkretnych działach policji często jest zupełnie różna. Może czas to zmienić, tak jak podpowiadają związkowcy i tak jak jest na przykład w wojsku. Nie robimy ogólnej rekrutacji do całego wojska, rekrutujemy do konkretnych rodzajów sił zbrojnych. Dziękuję.
Szczęść Boże wszystkim funkcjonariuszom, którzy godnie pełnią swoją służbę. Konfederacja, konkludując, rada by nieba przychylić i zielonym, i niebieskim, i jakie tam mundury. Mam wrażenie, że poza celnikami pomijacie państwo także grupę, która już trwale przecież współtworzy system bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, kontrola bezpieczeństwa na lotniskach. Oni są trzymani ciągle poza nawiasem. A do funkcjonariuszy tych dobrych powiem tylko jedno zdanie, panie marszałku. Pamiętajcie, pamiętajcie, że służycie Rzeczypospolitej najjaśniejszej, narodowi polskiemu i dłużej klasztora niźli przeora. A zatem jeśli karmi was teraz ręka aktualnej większości parlamentarnej, to niech to nie wpływa na pojmowanie przez was waszej zaszczytnej misji. Z Panem Bogiem.